Dzień dobry, szanowni państwo. Na konferencji Konfederacji chcieliśmy skomentować to, co dzieje się oczywiście w kwestii obostrzeń i tego, co usłyszeliśmy od ministra Niedzielskiego ostatnio. Na początek trochę cytatów, dlatego że trzeba przypomnieć to, co jeszcze w zeszłym tygodniu minister Niedzielski powiedział w wywiadzie dla R M F F M u redaktora Mazurka. Powiedział, cytuję: zawsze się uczymy na błędach, na pewno wiemy w tej chwili, że restrykcje są mało skutecznym środkiem ograniczenia wzrostu pandemii. Dodał w tym wywiadzie również jeszcze słowa: sport buduje odporność. Także, szanowni państwo, to są dwa zdania, które właściwie doprowadzają do tego, że my, Konfederacja, mówiliśmy, no szkoda, że rok temu nas nie słuchano, ponieważ zarówno tutaj poseł Braun, jak i poseł Winnicki, cała Konfederacja, mówiliśmy dokładnie to, na co minister Niedzielski wpadł w ubiegłym tygodniu. Niestety, niestety, szanowni państwo, w związku z tym, że pojawiła się nowa wersja wirusa, rząd wykorzystuje to do tego, żeby zmienić swoją narrację. I tak wczoraj na konferencji prasowej minister Niedzielski z dziecinną łatwością wyrzucił swoje czwartkowe słowa do kosza, podeptał, oblał benzyną, spalił i stwierdził, że jednak obostrzenia będą działały i zostaną wprowadzone nowe pakiety obostrzeń. I tutaj muszę znowuż zacytować: limit zapełnienia do pięćdziesięciu procent w gastronomii, kościołach, obiektach sportowych, na widowiskach, na stadionach, wszędzie tam, gdzie były limity do siedemdziesięciu pięciu procent. Gdzie obowiązywał limit jednej osoby na dziesięć metrów, zostaje poszerzony do jednej osoby na piętnaście metrów. Im, u, uroczystości rodzinne, imprezy okolicznościowe, limit do stu osób. No, y, szanowni państwo, do tego jeszcze dochodzą takie ciekawostki jak to, że z Centralnego Portu Komunikacyjnego nie odleci żaden samolot do Mozambiku, Namibii, R P A, Zimbabwe i innych e, państw. No, proszę państwa, my się cały czas zastanawiamy, e, o co tak właściwie chodzi. Rząd najpierw e, wprowadza naprawdę ogromne ograniczenia dla ludzi, dla przemysłu, dla biznesu. To jest wszystko oczywiste. E, Mamy siedemset siedemdziesiąt tysięcy ludzi w tym momencie na kwarantannach. To jest pełzający lockdown, który po prostu nie jest głośno nazwany. Natomiast te wszystkie obostrzenia, które są wprowadzone zaledwie tydzień po tym, jak minister powiedział, że obostrzenia nie działają, troszkę pozwalają nam myśleć, że pan minister może powinien odpocząć i odpuścić prowadzenie tego ministerstwa. Teraz kilka słów od posła Grzegorza Brauna.
Świetna myśl.
Minister choroby i nagłej śmierci powinien odpocząć od obowiązków, które, jak widać, przerastają jego wyporność nawet na poziomie spójności medialnej jego własnych wypowiedzi. Z mojego punktu widzenia najlepiej byłoby, gdyby swój wypoczynek zaczął na Białołęce, czekając tam na wezwanie, doprowadzenie przed oblicze prokuratora, a następnie sądu, który, który wymierzyłby sprawiedliwość za te przestępcze na skalę masową w skutkach zbrodnicze działania i zaniechania ministra Niedzielskiego oraz jego wspólników w tym dziele. Przypominamy, nigdy dosyć przypominania, że to wszystko jest bezprawne, że konstytucyjne prawa Polaków do swobodnego przemieszczania się, także uprawiania działalności gospodarczej, wreszcie wszystkie prawa naturalne i kodeksowe do normalnego życia rodzinnego, społecznego, te prawa są łamane. Łamane są również ustawy. Ustawa o ochronie danych osobistych, łamane są artykuły kodeksu karnego, przymuszanie, podżeganie do przestępstwa, zmuszanie do znoszenia określonych stanów. To właśnie czyni minister Niedzielski. No i, i to, co w ostatnich dniach, tygodniach w sposób szczególnie skandaliczny zostało zaprezentowane, no to wyraźna wola rządu do przeniesienia obowiązków egzekwowania tych bezprawnych ram reżimu sanitarnego na polskich przedsiębiorców. To szczególnie wredne i paskudne dążenie do outsourcingu, do tego, żeby przedsiębiorcy sami wzięli na siebie obowiązki, przepraszam za drastyczność porównania, obowiązki kapo obozowych, którzy trzymać będą za twarz i zaglądać w papiery swoim bliźnim, swoim podwładnym, przez siebie zatrudnionym. To wszystko jest bezprawne, a dodatkowo jeszcze ma walor podłości. A zatem Niedzielski do dymisji, na urlop, do aresztu i pod sąd. Myślę, że dobrze zrobi każdy Polak, kto tego niebezpiecznego dla naszej wspólnoty na każdym poziomie, wspólnoty narodowej, wspólnoty rodzinnej człowieka powstrzyma, może na przykład w trybie zatrzymania obywatelskiego. Pan minister Niedzielski pokazał nam właśnie tym rozrzutem swojej opinii zaprezentowanym w ostatnich dniach, że jest albo osobą niewypowiedzianie cyniczną i tę opcję obstawiam, albo też psychicznie niestabilną, łatwo poddającą się wpływom innych osób. Tego niestabilnego lub i cynicznego człowieka należy jak najszybciej odsunąć od wpływu na polskie życie. Notabene zauważcie Państwo, co to za państwo, co to za kraj, w którym minister choroby i nagłej śmierci ogłasza niczym dekrety, bez żadnego stanu wojennego, bez żadnego stanu wyjątkowego, bez stanu klęski żywiołowej, ogłasza komu, gdzie, w jakim składzie i w jakiej konfiguracji wolno będzie pracować, spotykać się, działać. To dopomina się już nie tylko sądów, ale także i najwyższych trybunałów. Pan poseł prezes Robert Winnicki.
Szanowni Państwo, ja przypomnę tylko, że zawiadomienia, które złożyliśmy do prokuratury na początku tego roku, obejmują nie tylko ministra Niedzielskiego, obejmują również byłego ministra Szumowskiego, obejmują pana premiera Morawieckiego. Także lista odpowiedzialnych jest dłuższa. Natomiast powiedzmy sobie też, dlaczego dochodzi do tego kuriozalnego wprowadzania segregacji sanitarnej tylnymi drzwiami, bez umocowań odpowiednich ustawowych. To się musi skończyć w sądach i no, liczymy na to, że sądy te kolejne obostrzenia będą odrzucały, dlatego że wprowadzanie tylnymi drzwiami tej segregacji bez sankcji ustawowej to jest po prostu, jak już to o tym była mowa, łamanie podstawowych praw obywatelskich. Ale nie dość, że łamanie praw obywatelskich, to jest to przede wszystkim też działanie nie, nie że nieskuteczne, ono jest przeciwskuteczne. Mamy naprawdę półtora roku za sobą. Mamy ruinę tysięcy firm. Mamy całe roczniki polskich dzieci, polskiej młodzieży wyjęte ze stanu w miarę stabilnej edukacji, rzucone w wir zdalnego nauczania. Mamy zmarnowane całe semestry, jeśli chodzi o edukację. Mamy do czynienia ze z ponad stu tysiącami nadmiarowych zgonów w tym momencie. To już są dane, które z tego roku e, będą ewidentne. Z zgonów tych, które nie są też związane z kowidem. To jest też ponad sto tysięcy. To wszystko obrazuje, że polityka lockdownowa, polityka zamykania, polityka izolacji, polityka kwarantanny nie przynosi efektów. Po prostu nie przynosi efektów. Widzimy to nie tylko w Polsce, widzimy w całej Europie, że to nie działa.
E, ta schizofrenia swoista, o której była tutaj mowa, polityczna, gdzie minister przyznaje w ubiegłym tygodniu, że obostrzenia nie działają, a następnie na początku tego tygodnia wprowadza obostrzenia tylnymi drzwiami, to jest efekt również tego, że nie udało się rządzącym rękami totalnej części opozycji wprowadzić projektu ustawy. No mamy przecież kolejne posiedzenie Sejmu, na którym odgrażali się, że będą wprowadzać ustawę właśnie dotyczącą segregacji sanitarnej. Dobrze, że jej nie wprowadzają, natomiast z czym to jest związane? No to jest związane z tym, że nie tylko PiS, ale również Platforma boi się gniewu wyborców. Boją się gniewu Polaków, słusznego gniewu Polaków, którzy nie chcą segregacji, którzy nie chcą lockdownu, którzy nie chcą tych obostrzeń, ponieważ ponad wszystko inne widzą ich nieskuteczność. Jest to, e, jest to gniew nie irracjonalny, jest to gniew absolutnie racjonalny, po, podyktowany oglądem rzeczywistości. I dzięki temu, że Konfederacja uczestniczyła w obydwu spotkaniach w ubiegłym tygodniu, to oni się nie dogadali, szanowni państwo. Gdyby nie było naszych przedstawicieli w ubiegły wtorek, jeśli mnie pamięć nie myli, w ubiegły piątek, gdybyśmy nie patrzyli im na ręce, to banda czworga dogadałaby się w tych podstolikach i mielibyśmy ustawową segregację sanitarną. To, że w tym tygodniu pan minister Niedzielski próbuje wprowadzać segregację sanitarną tylnymi drzwiami, no to jest, to jest wynik tej rozpaczy, że okazuje się, że klasa polityczna, dotychczas rządząca, opozycyjna czy rządząca obecnie, boi się reakcji polskiego narodu na to, co próbują robić. Ta reakcja musi być i my będziemy reagowali również sądownie, również poprzez wspieranie walki obywateli o to, żeby ta segregacja tylnymi drzwiami nie była wprowadzana. Dziękujemy. Czy mają Państwo jakieś pytania?
Tak, mam pytanie. Dzisiaj portal Szczepimy się podał, że spośród pięciuset dwudziestu sześciu, jeżeli dobrze pamiętam, przypadków śmiertelnych, sto czterdzieści przypadków to są osoby zaszczepione. Czy Panu zdaniem oznacza to zmianę narracji ministerstwa? Jeżeli tak, to w jakim celu? Bo do tej pory te informacje nie były podawane drogą internetową poprzez Twittera.
Ministerstwo być może, znaczy nie wiemy, czy jest to zmiana strategii ministerstwa, dlatego że widzimy, minister co innego mówi w zeszłym tygodniu, że obostrzenia nie działają, a obostrzenia wprowadza de facto w tym tygodniu, więc rząd się miota. Natomiast ja zakładam, że może być tak, że po tej kampanii, której pokazywali, że dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek tam nie wiem, siedem procent tych, którzy zmarli, to są osoby niezaszczepione, że ta kampania jest na tyle kłamliwa, przestrzelona, nieadekwatna wobec rzeczywistości, że aż jest przeciwskuteczna.
To znaczy, jakby dobrze robiona propaganda nie może być zbyt nachalna, ponieważ, yy, ponieważ przynosi skutki yy, odwrotne do zamierzonych. Sądzę, że te billboardy, którymi całe państwo jest usłane, dziewięćdziesiąt dziewięć tam procent, pokazujące, że, że to są wyłącznie niezaszczepieni tymi ofiarami śmiertelnymi i konfrontacja z rzeczywistością, no jakby ten rozjazd jest na tyle skrzeczący, że być może zaczęli reflektować. No to teraz będą mówić o tym, no, że w tej chwili to jest tak jedna czwarta czy, czy coś takiego. No ale my, te, my o tych danych, które dzisiaj podało ministerstwo, mówimy od miesięcy. Mówimy od miesięcy. My operujemy właśnie takimi danymi, o których dzisiaj raczyło wreszcie wspomnieć ministerstwo.
Ja jeszcze może dodam tutaj, że dosyć ciekawą sytuacją jest to, że yy, no, jedna z twarzy kampanii Szczepimy się, Adam Małysz, nasz cudowny skoczek, yy, ma taką wypowiedź wczoraj, która pojawiła się wczoraj w internecie, gdzie jest zawiedziony tym, że no przecież mówiono nam, że jak się zaszczepimy, to już będziemy mieli spokój. Mówiono nam, że te szczepionki to są, to jest remedium na wszystkie problemy, a tutaj się okazuje, że skoczkowie wpadają w kwarantanny i zawody są paraliżowane. Także dosyć przykre spotkanie z rzeczywistością ze strony naszego najlepszego w historii skoczka, ale to jest to spotkanie z rzeczywistością, którego w tym momencie Polsce potrzeba. I może to, że publikowane są wreszcie takie prawdziwe dane, nie musimy tego wyliczać, bo dotychczas to się odbywało w ten sposób, że ministerstwo publikowało dane, a następnie internauci obliczali, jak wyglądają te procenty. My w naszym sztabie prawnym obliczaliśmy, jak wyglądają te procenty. W tym samym składzie chyba mieliśmy tu przyjemność dwa miesiące temu prezentować dane z września. I wtedy już mówiliśmy, że zupełnie inaczej to wygląda niż na tych billboardach. Jeżeli ministerstwo dzisiaj zdecydowało się wreszcie zacząć publikować prawdziwe dane ze szczegółami takimi, których nie trzeba wykopywać, samodzielnie obliczać, tylko takie, z których można już wyciągnąć jakieś wnioski, no to dobrze, to dobrze, bo powinniśmy, wszyscy Polacy powinni znać prawdę, a kampania Szczepimy się, wyjdźmy z tego powinna się po prostu zakończyć, bo jest kampanią, która okłamywała miesiącami Polaków za ogromne pieniądze. Tam z tego, co słyszeliśmy, ma miliard złotych poszedł na tą kampanię, tak?
Niebanalne sumy, niebanalne.
Ogromne pieniądze poszły na, te, na, te, na tą kampanię i no i co? No i okazuje się, że wszystko propaganda, no.
Ja tylko jedno zdanie polemiczne do kolegi Artura. Nie wiem, czy jednak Stoch nie osiągnął więcej niż Małysz w skokach, ale <laughs>
Oj, przepraszam, ale to dobrze.
Żebyśmy tylko takie problemy mieli,
także, także,
Jasne, jasne, jasne.
panowie, żebyśmy tylko takie problemy mieli.
także, także to, to, ten, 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 ten element polemiczny musiałem tu zaznaczyć.
No ja jestem koszykarz, no.
A jeszcze, a jeszcze dodajmy, szanowni państwo, bo tu się sroży ten wirus okropny z południowej Afryki, prawda? Co to już zawojował w ciągu weekendu pół Europy i grozi dalej. Zauważcie państwo, że oficjalnie podawane symptomy tego wirusa, jego obecności są w zastanawiający sposób i ściśle zbieżne z niepożądanymi odczynami poszczepiennymi, które są statystycznie, naukowo badane, notowane, raportowane po dotychczasowej akcji wyszczepiania ludzi jak bydła. Zatory, zakrzepy, zawały. To teraz wszystko ma być spisane na karb tego strasznego południowoafrykańskiego wirusa. Wszystko to się, szanowni państwo, kupy nie trzyma, jest niemerytoryczne i nielegalne. I żadne czary mary, żadne nadawanie pozorów legalności tej operacji, choćby tutaj z zaangażowaniem Wysokiej Żałosnej Izby, tego faktu nie zmienią. Tylko Konfederacja w tej chwili mówi o tym głosem jasnym i tylko Konfederacja odsyła państwa do faktów, a nie ministerialnych fantasmagorii. Do